Powiem wam, że zabrać się gdzieś na dwa dni tą całą ferajną to jest wyczyn. To jest naprawdę wyczyn. Jedziemy dzisiaj do Szczecina, do fizjoterapeuty z Liamkiem. Zawsze się pytacie, czy jak jedziemy do fizjoterapeuty, to dlatego, że coś mu dolega albo mm, nie wiem, musimy coś naprawiać. My jeździmy od początku z Liamkiem, od kiedy właściwie skończył miesiąc i jeździmy tak regularnie. Są takie momenty, kiedy teoretycznie powinno się iść sprawdzić. Wiem, że nie wszyscy to robią, no nie ma takiego przymusu, jak widzicie, że z dzieckiem jest wszystko ok, no to raczej się tam nie pchacie niepotrzebnie gdzieś, ale my po prostu mamy taką możliwość, więc korzystamy z tej możliwości i jeździmy z Liamkiem regularnie. Nie mamy jakichś tam problemów z nim, po prostu fizjoterapeutka sprawdza, czy właśnie wszystko idzie w dobrym kierunku. Jeżeli zauważa, że coś moglibyśmy poćwiczyć lub coś mu pokazać, żeby mu coś ułatwić, to wtedy po prostu dostajemy jakieś małe ćwiczenia, ale to wiecie, takie coś zwykłego po prostu. Na razie nie musimy nic naprawiać na szczęście, więc jeździmy tak dla spokoju ducha.
Dla, dla zabawy. Na przykład był moment, Liamek niechętnie siadał, a pokazała nam pani fizjoterapeutka, w jaki sposób pokazać mu, jak ma siadać, i on zaczął siadać.
<laughs> Można tak powiedzieć. Tak. I następnego dnia usiadł. <laughs> Wystarczyło ponaciągać coś i o. <laughs> Więc no tak jeździmy w sumie bez powodu. Dla zabawy, jak Kapi powiedział. A jeszcze co do tego, że nasze wy-, nasz wyjazd gdziekolwiek to cała wyprawa, to już po prostu nie możemy się doczekać, aż w naszym mieście otworzą tunel. Bo dzisiaj na przykład na promie i czekając na prom spędziliśmy tyle czasu, że wyjechaliśmy z domu o dziewiątej trzydzieści, a o dziesiątej dziesięć my nadal byliśmy w tym samym mieście. To jest po prostu straszne.
To jest chore, bo to jest czterdzieści minut i wystarczyło dołożyć jeszcze dwadzieścia minut, to byśmy byli w Szczecinie, a tymczasem siedzieliśmy ciągle u nas.
Tracimy masę czasu. No. Dokładnie, więc masakra. Czekamy z niecierpliwością na ten tunel.
A gdzie ty dojechałeś? Do dziadków, tak? Jesteś u babci i u dziadka? Jesteś, dobrze, idziemy do góry, idziemy, idziemy. Synek numer jeden i synek numer dwa już u dziadków. Wzięliśmy też i drugiego synka z racji takiej, że my, nie wiem czy Okcia mówiła, przyjechaliśmy tutaj na dwa dni. Nie na jeden, bo to by nie był problem, żeby zostawić kota na chwilę, ale przyjechaliśmy tutaj na dwa dni z racji takiej, że jutro mamy tutaj w Szczecinie zaplanowaną sesję zdjęciową. Świąteczną sesję zdjęciową. Dlatego musieliśmy zabrać i jednego, i drugiego. Ja teraz nie jadę nigdzie, tylko po prostu zszedłem sobie po, po torby jego. I drugiego, i pierwszego. Torba jedna. Jezusie, ile to waży. Torba druga. I, a co to jest? To jest... Proszę bardzo, to jest ten oto zawodnik i skoro on się tutaj pcha, to kilka słów o nim. Ostatnio dostaliśmy do przetestowania jeden z najnowszych Nimbusów dwa tysiące, jeżeli chodzi o jeżdżenie po podłodze, a mianowicie Odkurzacz samosprzątający Roidmi Eva. Mówiąc samosprzątający, mam na myśli nie to, że jeździ, odkurza i mopuje, bo to jest oczywiste, ale też sprząta sam siebie, wiecie o co chodzi, czyli czyści mopa. Jeżeli chodzi o takie sprzęty, ja uwielbiam takie pierdoły, po prostu nie wiem dlaczego. Ja już czuję, że mam ten wiek, gdzie, to, gdzie ja takie rzeczy zaczynają mnie jarać. Więc dzisiaj zabieram was na testy tego nowego cudeńka. Hm?
<laughs> Ciężkie?
Nie, z dwadzieścia kilo to waży jak nic, jeszcze to jest takie nieporęczne.
Dobra, otwieraj. Tak się prezentuje cała machina i powiemy Wam, że wygląda naprawdę imponująco, bo po pierwsze jest duża, ale wygląda jak przyszłość.
Bydle to jest niezłe.
<laughs> Przyszłość w odkurzaczu. Tutaj jest na przykład pojemnik na wodę, dzięki czemu później ten mop będzie mógł się sam y, czyścić. No, mówimy Wam, coś niesamowitego. Na razie się ładuje i zaraz będziemy sprawdzać, jak sobie radzi.
Maszyna jest już gotowa do działania. Ja tutaj mam apkę z mapą i to, co jest spoko tutaj na apce, to to, że można sobie wybrać częstotliwość cofania do bazy w celu umycia mopa. To jest bardzo spoko, można co sześć minut, co dziewięć, co dwanaście. My sobie damy co sześć minut, mamy małą chatę i potwornie brudną, więc niech myje tego mopa częściej. I tutaj proszę, mamy przygotowany syf. Oczywiście przygotowaliśmy go teraz, żeby nie było, <laughs> ale, ale gdzie indziej jest inny syf, który już jest przygotowany od dłuższego czasu dzięki naszym dwóm domownikom. Mam nadzieję, że sobie ta maszyna poradzi. Dobra, jazda. A nie, sorry. Mo- moczy mopa, o tak to robi. Rozejrzał się, powiedział, że takim syfie sprzątać nie będzie i pojechał. <laughs> Dobra, jak widać, maszyna po około trzech minutach jeżdżenia postanawia sobie wymyć mopa. Teraz zobaczymy, coś się tutaj ciekawego wyświetli. O, tak, czyli myje mopa i za chwilę zacznie atakować dalej. Tutaj też się coś takiego wyświetla. Dobra, sprawdźmy to, jak to wygląda teraz. Mop po umyciu prezentuje się tak. Jest on troszkę, troszkę wyczyszczony. To nie jest tak, że jest on idealnie, idealnie czysty, ale na pewno jest troszkę jaśniejszy niż było. Ogarnięcie naszego dużego pokoju tej maszynie zajęło około siedemnastu minut. W międzyczasie dwa razy wrócił, żeby umyć mopa. Widzieliście, że nie jest to perfekcyjne mycie, ale w innych maszynach i tak by przejechał takim brudnym mopem przez całą chatę.
Całym jednym brudnym mopem całą chatę.
I, i poprzednia nasza maszyna tak robiła, więc no to jest, to jest na pewno jakiś plus, więc jeżeli jesteście jakkolwiek zainteresowani, w opisie macie link i informacje.
A zresztą jeszcze chciałam dodać, że my tutaj rozrzuciliśmy czekoladowe ciasteczka z kawałkami czekolady, więc zwykle no nie ma się na podłodze <laughs> takiego, jak zrobiliśmy.
Takiego syfu jak my mamy. My...
Gdzie jest baba? Szukaj baby!
Idź zobacz, gdzie babcia.
Tam nie! Kto to? Chodź szybko.
Idź zobacz, otwórz drzwi.
Szybko idziemy zobaczyć. Szybko, szybko, szybko. Jest? Jest! Dawaj go, dawaj szybko. Chodź gościu, będziesz jadł. Głodny jesteś? Tak. Baba będzie karmić? Pewnie.
Okcia się robi na bóstwo. Ja oczywiście już jestem gotowy, więc trzeba czekać na tą oto panią.
Ja nie będę bóstwo, bo nie wzięłam butów ze sobą.
Będziesz, będziesz.
I cały mój outfit poszedł nie powiem gdzie.
Będziesz, będziesz. E tam. Z nami jest Niuniuś, który chyba czuje, że gdzieś wychodzimy i nas pilnuje tutaj.
No siedzi. Nie rusza się stąd na krok.
Nie, chyba boi się, że, że go zostawimy.
Kiedyś mówiliśmy o tym, że właśnie jak gdzieś wyjeżdżamy, to dopóki jesteśmy z nim, to jest git.
Hmm.
Może być wszędzie. On się będzie zachowywać jak w domu, dopóki my jesteśmy.
Gdziekolwiek. No.
I tutaj już go zostawiliśmy na chwilę wcześniej i po prostu nie był sobą wtedy.
Mhm.
A przyszliśmy i już było git. I teraz czuję, że będziemy wychodzić.
No. Tak, dlatego właśnie tutaj sobie siedzimy z nim. <laughs> A on z nami. Mm, patrzcie na nią, gotowa, piękna. I my musimy się zbierać z racji takiej, że mamy stolik zarezerwowany w meksykańskiej restauracji, więc...
Musimy już jechać.
O, Gosia tam była. Siema, Gosia!
Juhu! Prawie dokładnie rok temu byliśmy też w aucie. Co prawda jeszcze wtedy to była nasza niunia. <laughs>
Tak, ja, ja nie pamiętam kompletnie tego, a Okcia pamięta tylko i wyłącznie dlatego, że mamy vloga z tego dnia i ona sobie oglądała ostatnio tego vloga.
Tak. I tak się składa, że wtedy spędzaliśmy naszą rocznicę właśnie w Szczecinie i jechaliśmy sobie na randkę i chcieliśmy jechać do meksykańskiej restauracji, do której będziemy właśnie teraz jechać. I nie wspominaliśmy chyba wcześniej, ale dzisiaj świętujemy naszą dziesiątą rocznicę związku.
dziesięć lat, czaisz?
Gdzieś dekadę, rozumiecie?
No.
Coś to są dekadę.
Papierowe gody to są, czy tam jakieś tam, nieważne.
Masakra.
Ostatnio sobie powiedzieliśmy, że my nie będziemy, niestety, prawdopodobnie nie będzie nam dane obchodzić, wiecie, takich prawdziwych, tych złotych godów, że dostaje się od prezydenta miasta coś i tak dalej, i tak dalej, z racji takiej, że do ślubu nam, wydaje nam się, że jeszcze daleko.
Tak. <laughs>
I no więc, a czas leci, nie?
A czas leci. <laughs>
No, e, więc wydaje nam się i tak sobie powiedzieliśmy, że my obejdziemy sobie nasze e, złote gody.
Ale prywatnie. <laughs>
Tak, i o, my już mamy teraz dziesięć lat z głowy, jeszcze tylko czterdzieści lat i też zorganizujemy imprezę.
Tak.
I też napiszemy do rzecznika miasta, niekoniecznie Świnoujścia, ale może do innego, nie wiadomo gdzie będziemy mieszkać. I poprosimy o, o nagrodę, o order, czy tam coś się dostaje wtedy.
Tak, tak. Naszym dowodem na e, długość związku będzie związek na Facebooku. <laughs>
O, prawda? Prawda.
Tak, mamy, mamy dowody na to.
<laughs> Mamy papier, mamy papier na to, więc nikt nas tutaj wiedzie.
<laughs>
Czy tam nie, białko się mówi. Białko jest na nas. U, trafiliśmy, El Tapatio, tutaj się tak to nazywa. Wchodzimy do środka, mamy stolik na osiemnastą, jesteśmy przed czasem jak nigdy.
Wchodzimy.
Kapi wybrał sobie najostrzejszy, najostrzejszą opcję i musi podpisać oświadczenie.
Oświadczenie, co ty... W związku z tym, że zamówiłem danie w bardzo ostrym stopniu ostrości, w którym znajduje się jedna z najostrzejszych papryczek na świecie, Carolina Reaper, oświadczam, że jestem świadomy i jem to danie na własne ryzyko oraz zrzekam się wszystkich roszczeń związanych z konsekwencjami zjedzenia tego dania. No cóż, co mam tu napisać? PESEL? Numer buta?
Test, testament masz od razu jakiś?
No to pewnie tutaj jest już napisany.
Super, dziękuję.
Pierwsze dwie przystawki, czyli empanadasy i klasyczne nachosy jemy.
Nie takie klasyczne, jakieś takie inne.
No takie nachosy z mięskiem, serem jakimś, no coś takiego. Już dawno bym to zjadł, bo ogólnie jestem strasznie głodny, ale zostawiam sobie to, żeby przepchać tą ostrość, którą mam dostać zaraz.
Boję się o ciebie, Kapi.
Ja, ja, nie, ja się nie boję. Ja jestem podekscytowany, ja mam taką, wiecie, taką, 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 ne, takie nerwy, ale takie, wiecie, takie I can't wait, bo zawsze chciałem podpisać oświadczenie, zawsze chciałem podpisać oświadczenie, że coś ostrego będę jadł.
Ale i tak ekscytacja. Ale jednocześnie ma nadzieję, i ja zresztą też, że to tylko tak straszy, a nie będzie aż tak ostre. Że wiecie, może jakaś minimalna ilość tego sosu i w ogóle...
No, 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 bo to wiecie, wszystko zależy od nastawienia mojego i to jak moja głowa jest nastawiona, a nie wiem jak jest nastawiona dzisiaj na to, bo w sumie troszkę mnie to zaskoczyło, więc nie jestem pewien, czy jestem nastawiony na to.
No, nawet nie wiedzieliśmy, że coś takiego tutaj jest.
No, yy, ale właśnie sobie myślałem, że może będzie tak samo ostre jak już inne burgersy, co jadłem, bo już prosiłem, czasem na przykład był jakiś ostry burger i tam na przykład dawali po trzy krople czegoś tam do środka. Ja mówiłem, że, że ja już miałem trzy krople, chcę więcej. I już byłem na sześciu i byłem chyba na dziewięciu albo na dwunastu kroplach.
dwunastu chyba.
Byłem na dwunastu i to było ostre, owszem, ale to było do zniesienia, więc wydaje mi się, że tutaj może być podobnie. Że i mam takie wrażenie, wiecie, takie z tyłu głowy mam takie przeświadczenie, że to nie będzie nie do zjedzenia. A jak będzie nie do zjedzenia, będę musiał zamówić coś innego proste. I to jest, widzicie jak paruje ostrość z tego? To jest właśnie ostrość. Tutaj mam salsę do tego i Okcia też pewnie ma salsy. I tam Okcia ma swoje chimichanga, czyli jakoś tak. Chicken, chicken, kirikiriki. A naszą randkę finiszujemy sobie z deserkiem w kaskadzie. pięć minut przed zamknięciem byliśmy ostatnimi klientami u pani, która robi takie lody.
Więc zostawiliśmy jej napiwek, bo nigdy jak pracowaliśmy w gastro, też nienawi- nienawidziliśmy ostatnich klientów. Na szczęście za nami stał jeszcze jeden pan, <laughs> więc nie było najgorzej, ale still.
Mm.
W ogóle zawsze tą dziesiątą rocznicę wyobrażaliśmy sobie inaczej, że yy, wyjedziemy gdzieś, będziemy mieć jakiś wyjazd i tak dalej, a tymczasem jemy lody w kaskadzie.
Jesteśmy. Wyjechaliśmy do Szczecina, prawda?
Mhm.
No.
I zaraz wracamy do domu.
Tak jest fajnie.
W ogóle najlepsze jest to, że jest dwudziesta, dwudziesta pierwsza i wyszliśmy z tej restauracji. W ogóle zjadłem prawie wszystko, trochę zostawiłem, ale przeżyłem. Póki co, później będzie gorzej pewnie. Ale wyszliśmy z tej restauracji i sobie powiedzieliśmy, Boże, dobrze nie idziemy do kina, bo byśmy zasnęli na filmie.
Mm.
Jesteśmy już zmęczeni, już jest na nas pora, my już mamy prawie trzydzieści lat, to wiecie. Za długo nie żyjemy. To muszę poprawić, czekaj.
Koniecznie.
Kurczę.
Wróciliśmy już z naszej randki dziesiątorocznicowej.
Jesteśmy tak zmęczeni.
W ogóle sprawdziliśmy, że to są, co? Cynowe gody?
Cynowe gody.
Cynowe gody, co prawda po ślubie, ale to nie jest istotne dla nas.
Tak, dzisiaj mamy... Nie, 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 tak jak mówiliśmy, my będziemy obchodzić, obchodzić to bez ślubu i my dzisiaj mamy cynowe gody.
<laughs> Tak.
Za piętnaście lat mamy srebrne, a za czterdzieści mamy złote.
Złote. <laughs> Więc y, będziemy kończyć. Jesteśmy już tak śpiący i najedzeni przesadnie.
No.
Y, Jutro y, jesteśmy jeszcze w Szczecinie, idziemy na sesję świąteczną. Taką roczkowo-świąteczną, można by powiedzieć.
Wspominałem. Wspominałem.
Tak?
Hmm?
A, a widzisz. No, więc musimy się wyspać, żeby wyglądać jako tako. Także dziękujemy Wam za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę. Daj, podzielcie się w ogóle w komentarzach, czy Wy jesteście w takim długim związku i od takiego młodego wieku, bo my mieliśmy po szesnaście lat, siedemnaście, więc no.
No.
Także do zobaczenia w następnym vlogu. Bye!
So you're in a hurry? Well, you better calm down. We're all friends around you, just join the fun. 'Cause if you're in a hurry, you're missing the point.